Siemanko, przypominam ci, że jeżeli jesteś moim subskrybentem, wchodzisz w drugą linijkę w tym filmie, czyli na Instagram, otwierasz Instagrama, naciskasz obserwuję, wysyłasz mi wiadomość, że mnie subskrybujesz, bo każdy mój subskrybent wygrywa coś. Jeżeli mi wysłałeś wiadomość, ja po jakimś czasie odpiszę ci z kodem. Tutaj wklejasz kod, naciskasz zagraj i dostajesz swój prezent, który możesz otworzyć. Teraz wygrałem wspólny odcinek, czyli byśmy razem nagrali odcinek na mój albo na twój kanał. Wpisujecie tutaj swój nick, tutaj wpisujecie swój mail, naciskacie odbierz. No i jak zawsze zapraszam was do oglądania. Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w filmie y, takim ciekawym. Jest piętnaście platform y, i osoba, która wygra, wygrywa dwieście złotych. Jeżeli wygra dwieście złotych, będzie mogła też zaryzykować i wygrać tysiąc. Y, I na czym ta seria będzie polegać? Y, daję im zadania, oni będą je musieli wykonywać. Jeżeli przegrają, przegrają, to po prostu niszczę im platformę i już nie biorą udziału dalej w zabawie. To jest jedna sprawa. A druga sprawa y, jest taka, że tych zadań mam na razie przygotowanych dziesięć i mam nadzieję, że wszystkie te zadania starczą. Wszystkie osoby są ze mną na TeamSpeaku, więc będą mogły czasami się odezwać. Jak widzicie, tutaj wszystkie niki są. I dobra, także żeby... A, jeszcze tylko łapka w górę. dziesięć tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejną taką serię. A ty, jeżeli chcesz wystąpić, to napisz w komentarzu w ogóle. Dobra, to ten. Kucnijcie. Dobra, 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 musiałem się skupić. I ewidentnie ostatnią osobą był pan D K S P, więc papa, panie D K S P, no niestety spada, więc tak będą, będziemy usuwać platformy. No, widzę, że się za bardzo nie przejął, nie chciał wygrać dwieście złotych ewidentnie, także papa D K S P, żegnamy cię. E, dobra, kolejna sprawa, e, to też reakcja, podskocz. Zdaje mi się, że yy, ty, byku, nie skoczyłeś. Będzie powtórka, ale to według moich oczu ty nie skoczyłeś. Albo K R M, ale wydaje mi się, że ty, więc niestety, byku, odpadasz. Ej, no wszystkie osoby z tyłu odpadają, coś tutaj jest nie tak. Czemu ten tył jest taki słaby, co? Musicie, musicie lepiej zacząć działać, bo to mi się nie podoba. E, dobra, kto odpadł w ogóle? O, Kawce. No to żeś za długo nie pograł, a Kawce miał problem z połączeniem się największe. Dobra, e, teraz będziemy obstawiać y, liczby, więc wszystkim dam głos na TeamSpeaku. E, Pan Gór. E, dobra, jak widzicie, mamy tutaj tyle osób zostało. Pan Gór. Wybieramy numer od jeden do trzynastu i jedna, num-, jeden numer jest zły. Jeżeli wybierzesz zły, no to przegrywasz. Dawaj.
Dwa.
Dobry numer. Kolejna osoba, Kiperos.
Pięć.
Dobry numer. Kolejna osoba, Twigs.
Sześć.
Dobry, dobra. Nez.
Cztery.
Dobra.
Osiem.
Dobrze, Triple. Trolek.
Dziewięć.
Bardzo dobrze.
Siedem.
No niestety, Timo, przegrywasz. siedem jest moją ulubioną liczbą, dlatego było, była liczbą, liczbą pułapką. To było do przewidzenia, ale wszyscy wystrzelali tą siódemkę tak dookoła, że aż, aż mi smutno, że Timo przegrałeś. No to Timo nie wygrywasz dwieście złotych niestety. Dobrze, teraz w tej konkurencji dostajecie ode mnie impulsy, więc każdy dostanie po, ode mnie po jednym impulsie, więc...
No dobra, teraz każdy z was dostał impulsa, więc na trzy cztery y, pozwolę y, rzucić, ale będą tutaj takie mini walki tworzone, więc Knur versus N E S. Czas start, rzucajcie. Ale czemu pod siebie? Mieliście nie pod siebie rzucać. Dobra, to jako że oszukaliście system, to tą walkę uznaję. Macie w siebie rzucać. Dalej, Cannibal versus Triple, dawajcie go. No i dwie osoby odpadły, więc dobra, cała reszta już y, może zostać, bo tylko dwie osoby miały odpaść, także papa. Dobra, osoby, które mają impulsy, cała reszta, y, no to po prostu te impulsy zostają, tak? W sensie y, nie będziemy ich używać na razie, więc y, impulsy zostają. Y, no dobra, zostało w takim razie tutaj, y, czy moja matematyka mnie nie, nie myli, trzy, sześć, siedem, osiem, dziesięć osób. Y, bardzo dobrze, bardzo dobrze, więc ja teraz y, sobie wezmę takie coś jak C cztery. Od jeden do trzech będziesz miał numer, pan Góry. I teraz tak, ludziska, ja kładę tutaj mu pod dołem dynamity i on będzie miał numer albo od jeden do dwóch. Czy masz jeden, czy masz dwa. Pan Gór będziesz mógł wybrać sobie na spokojnie. Według ciebie masz jeden, czy masz dwa ładunki?
Mm, dwa. No nie.
To niestety miałeś tylko jeden. Pan Gór niestety nie wygrywasz pieniędzy, także konkurencja z C cztery, pan Gór niestety na niej odpada. Papa. Zostało nas dwóch, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, więc każdy z was dostanie po bałwankach. Dobrze, także o co chodzi z bałwankami? Każdy z was dostał po trzy bałwanki i teraz sprawa wygląda tak, że musicie tymi bałwankami stanąć jak najwyżej. Kto będzie najwyżej wygrywa, kto będzie najniżej przegrywa. Musicie na swoich platformach ustawić te bałwanki i stać jak najwyżej. Także zaczynamy, dawajcie. Macie na to chwilę czasu, żeby nie było, że maksymalną ilość. Dobrze, pierwszy, drugi, trzeci. Dobra, dobra, no dawajcie chłopaki. Bałwanki tutaj zniknęły, nie. No nie możecie rzucić? Trolek? Co jest, K R M? Co tu się stało? Czemu tu jest jeden bałwanek tylko? No niestety, tak to musisz przegrać. Dobra, Trolek, Kiperos, yy, Serowar. Yy, poproszę od was teraz, yy, usnijcie. Ci, co mają po jednym bałwanku, tylko nie wiem, jak to się stało. I skoczcie. Dobra, no to niestety tutaj mamy odpowiedź, kto przegrywa. Byłeś najwolniejszy trolek, papa, nie wygrywasz pieniędzy. Całą resztę poproszę o zejście i zniszczenie bałwanków. Nie możecie zniszczyć bałwanków, rozumiem, dobra, więc stójcie tak, żebym was widział ładnie. Niektórzy będą mieć bałwankowe wieże, niektórzy nie. Dobra, i teraz kolejną konkurencją będzie droga z prezentów. A na czym będzie polegać, zaraz zobaczycie. Dobrze, każdy z was dostanie po prezencie, więc proszę jeden prezent. Tutaj proszę drugi prezent, proszę trzeci prezent, czwarty prezent, piąty prezent. Dostałeś? Nes? Szósty prezent, siódmy prezent, prezent numer osiem. Dobrze, jak już dostaliście prezenty, musi, możecie sobie rozbudować wyspę, ale Od razu, jeżeli rozbudujecie wyspę i będziecie we dwóch stali na jednym y, kwadracie, wtedy macie gwarantowane y, życie, więc zróbcie tak, żebyście we dwóch stali. O, ktoś stop, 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 stop. Freddy Banana, co ty zrobiłeś, Freddy?
Tak, laga dostałem.
No nie! Dobra, wracaj tutaj. Dobrze, sprawa wygląda tak, że teraz, jak mówiłem, yy, macie prezenty i jeżeli się dobudujecie do siebie prezentami, staniecie na innej platformie, jesteście bezpieczni. Czas, start. Ojojoj, tam Twix się zepsuł z Kiperosem, widziałem, Karermeister idzie do Freddy'ego, dobra, oni staną razem, tutaj też, tutaj są bezpieczni, także jak to się stało, że wy tam weszliście? Okej, więc zaimponowaliście mi najbardziej, więc wy na pewno przeżyjecie sobie, ale cała reszta zostaliście we trzech i muszę wymyślić, co z wami zrobić, żeby was zniszczyć, więc sprawa wygląda bardzo prosto. Będę po prostu yy, teraz reaction time we dwóch robił, więc stańcie sobie na prezentach, wszyscy stańcie na prezentach, stańcie na prezentach. Okej, byliście najwolniejsi, więc cyk, jedną konstrukcję wam niszczę, więc macie tylko jedno życie, wy macie jeszcze dwa, wy macie dwa. Teraz zadanie jest proste. Ustawcie się obok bałwanków. Dobra, tutaj tracicie życie, bo Nest niestety zaspał, dobra. E, więc kolejna sprawa, bardzo ważna. Jeżeli chcecie przeżyć, musicie zniszczyć prezenty. Nie da się niszczyć prezentów, tak? <laughs> To było przewidywalne. Dobrze, to żeby przeżyć, musicie się ustawić na przeciwległych rogach, na przeciwległych rogach, na przeciwległych rogach. No, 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 to nie są przeciw... Dobrze, dobrze, dobrze. No niestety tutaj chłopaki żeście przegrali, więc we dwóch niestety kończycie swoją przygodę K R M Freddy Banana. To nie były dwa przeciwległe, przeciwległe rogi, bo to jest całość, więc przegraliście oboje, niestety. Do widzenia. Tuż. Dobra, okej, po prezentach zostało trochę na ziemi itemów, które myślę, że nie będą ważne, ale następna konkurencja jest taka, żebyście stanęli we dwóch na jednym polu. Nie wiem, czy macie macy, macy, macie, czy nie? Zebraliście coś? Nie zebraliście. Dobra, więc nikt nie dostanie gratisowego życia na pewno. Ale ja wam zrobię drogi w takim razie. O, Kiperos zaryzykował życie. To papa Kiperos, niestety nie żyjesz. A wy dołączacie tutaj. A ty zostajesz Twix, więc Kiperos jakby uratował ci życie, wiesz? Kolejne. Wy dołączacie tutaj, okej, dobra. No musicie na jedną platformę wejść. Musicie na jedną platformę wejść. No, no, okej, dobra, więc teraz tak. To telefonikiem usuwamy na szybko. Tą platformę już zniszczymy. Tutaj nie będzie powrotu. Wy którą platformę wygraliście? Tą, dobra. Więc to usuwamy i oczywiście to niszczymy. Dlaczego? Ponieważ y, zostaliście, jak widzicie, tylko w pięciu, ale jesteście na trzech platformach. Osoby, które są razem na platformach, y, możecie się bić kilofami. Nie możecie się bić kilofami, okej. Więc osoby, które są na platformach, musimy to rozwiązać troszeczkę inaczej. Czas startu.
Dobra, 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 koniec. To wygraliście, wygraliście, dobrze, że czaliście, o co chodzi. Jeju, to było bardzo blisko, dobra, więc Serowar, Malcerek i Marcelek i Twix to są osoby, które są w wielkim finale. Finalna trójka. Kto się spodziewał? I teraz tak, yy, zagramy w taką pewną ruletkę. I w tej ruletce będzie, no zresztą zaraz zobaczycie, ale żeby to zrobić, muszę wam dać wszystkim głos, więc yy, dobrze, więc yy, finalna konkurencja praktycznie, yy, ruletka. Yy, zaczynamy od, yy, albo nie, żeby było sprawiedliwie, to kusnijcie. Dobra, Serowar jesteś pierwszy, Marcelek jesteś drugi, w wybieraniu Twix jesteś trzeci. Marcelek, yy, Serowar, yy, którą, yy, komu uszkodzić budowlę, dawaj.
Marcelkowi.
Dobra, Marcelek, komu uszkodzić budowlę?
Rowerowi.
Serowarowi, dobrze.
<laughs> Nie spodziewałem się.
Twix, komu uszkodzić budowlę?
Marcelkowi.
Marcelek, dobra. Serowar, komu uszkodzić budowlę?
<laughs> Marcelkowi.
O nie, Marcelek, chyba bad call. Marcelek, komu uszkodzić budowlę?
Ale fokus, nie, nie bawię się sobie, o, chcę uszkodzić budowlę. Poddaję się.
<laughs> Okej. To papa, Marcelek. Bardzo się ładnie zachowałeś. Niestety zostałeś zoutplayowany. Wystarczyło szybciej kucnąć, wtedy byś wygrał. I mamy wielki finał. Okej, finalną konkurencją jest takie coś, że każdy z was dostanie po dwadzieścia prezentów, więc sprawa jest bardzo prosta. Kto szybciej wybuduje most w tą stronę i oczywiście dalej w moją stronę, ten wygrywa. Most musi być y, albo długi, albo no, na czas i na długość, rozumiesz? Wygrywa osoba, która dłuższy wybuduje, więc y, i szybciej. Także trzy, cztery, start. Zaczynajcie. Dobra, to będzie finalna konkurencja. dwadzieścia prezentów macie aż do wykorzystania, więc to jest kawałek drogi dla was do przebycia. E, dobra, ale kto osiągnie pierwszy dziesięć? Kto osiągnie pierwszy dziesięć prezentów, ten wygrywa. Zmieńmy zasady. trzy, cztery, Twix. Twix zostawia piątego. O, i Serowar sam się zoutplayował, więc Twix, y, musisz tylko skończyć zadanie, bo jeżeli, jeżeli nie skończysz, to nikt nie wygrywa. Sześć prezentów, jeszcze, jeszcze cztery prezenty, dajesz, dajesz, dajesz.
Ej, Twix, nie wygrywaj. Będzie po stówce.
<laughs> Nie będzie po stówce, tylko jedna nagroda jest.
No dobra, to jednak wygraj. Ja nie wiem, jak w ogóle się te prezenty stawia.
Dobra. Osiem, jeszcze dwa, jeszcze jeden. Twix. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, Twix, wygrałeś. Wygrałeś dwieście złotych, proszę skanować na tym drewnie. I Twix, do ciebie jedno pytanie. Jako że wygrałeś dwieście złotych, to możesz wejść tymi dwiema złotymi na ruletkę i obs...
Słucham.
Chodź.
Nie, ruletki to zło.
Nie, nie, nie. Nie wchodzisz?
Ruletki to zło.
To jest hazard, nie wolno.
Nie wchodzisz, tak?
Nie, nie, wpadnę w hazard.
No dobrze, także wygrywasz dwieście złotych. Gratulacje wszyscy, klaszczemy. Brawo, brawo Twix.
Do pi.
Dobrze, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie wystąpić w takim, to napiszcie swój nick w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!